Doglebowe rdzenie napowietrzające. Latem dwa tysiące dwudziestego piątego roku zaprezentowano w Krakowie innowacyjny system wspierający zieleń miejską. Rośliny w miastach narażone są na wiele niekorzystnych czynników. Największym wrogiem jest wszechobecny beton i ubita gleba, które blokują dopływ wody i powietrza. Bez nich drzewa i krzewy stają się słabsze i mniej odporne. Rozwiązaniem tego problemu są doglebowe rdzenie napowietrzające. Powstają z połączenia włókien celulozowych oraz kruszywa skalnego. Kruszywo tworzy stabilne rusztowanie, a gdy celuloza zamienia się w humus, rdzeń nadal wentyluje i nawadnia glebę. Kluczową zaletą systemu jest bezpieczna metoda aplikacji. Rdzenie wprowadzane są do gleby strumieniem wodnym, bez ryzyka uszkodzenia korzeni. Dzięki temu można pracować bardzo blisko drzew, tworząc kanały oddechowe nawet na głębokości osiemdziesięciu centymetrów. Każdy kanał wypełnia się odpowiednią ilością rdzeni, zmieniając na stałe strukturę ubitej gleby. W przypadku trafienia na opór podczas drążenia, proces jest przerywany, a otwór wypełniany odpowiednią ilością rdzeni, w zależności od głębokości kanału. Powstały otwór zasypywany jest warstwą kruszywa skalnego. Taka warstwa ogranicza efekt knota kapilarnego, co zapobiega nadmiernemu wysychaniu rdzenia. Proces nie wymaga ciężkiego sprzętu, a po zakończeniu prac powierzchnia wygląda tak samo jak wcześniej. Zmiana pozostaje niewidoczna dla oka, ale jest kluczowa dla zdrowia i długowieczności drzew rosnących w trudnych miejskich warunkach.